Siemanko. Dzisiaj wymienimy sobie rozrząd, silnik 1.9 CDTI, nie pamiętam ile koni, Opel Astra 2006 rok. Więc tak, na początek wyciągamy filtr, zdejmujemy tą osłonkę. Od spodu samochodu musimy się pozbyć osłony silnika. Z prawej strony od pasażera zdejmujemy koło, podstawiamy sobie wszystko i będziemy odkręcać sobie koło pasowe. Musimy ściągnąć pasek, koło pasowe zdemontować. Trzeba zwrócić uwagę tu na tą gumę, ona lubi pękać. Więc tak, no demontujemy pasek i patrzymy, co tam dalej będzie nam przeszkadzało. Mamy podstawiony silnik. Ja go zawsze zabezpieczam sobie w ten sposób na lewarku samochodowym. W razie W można manewrować góra-dół silnikiem. I co, lecimy do góry i działamy dalej. Gdy silnik mamy podstawiony, następnym krokiem będzie odkręcenie łapy silnika. Klucz E14. Mamy 6 śrub. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Odkręcamy. Łapa silnika ściągnięta. Teraz jest lepszy dostęp do paska. W tym miejscu mamy napinacz. Nie widać go. Oto, to. To jest napinacz. Zakładamy klucz, napinamy i tu gdzieś od boku jest dziurka. Od razu go blokujemy, bo będzie nam przeszkadzał. Warto sobie zaznaczyć, jak ten pasek idzie. Ja z reguły sobie robię o taki rysunek. Może nie za piękny, ale alternator, napinacz, wał, klima. I po prostu którędy idzie ten pasek. Później jest o wiele łatwiej dojść do tego, bo źle też idzie założyć pasek. Dobra. Napinamy, blokujemy, ściągamy ten pasek. Na napinacz klucz 15 i o tam trochę widać. Może zoomuję. No, lepiej nie będzie. Tam jest miejsce na blokadę. Wsadziłem bolec 5 mm gruby. Pasek mamy prawie że ściągnięty. Próbuję go ściągnąć teraz do końca. Dobra, nieważne, się będę szarpał. I teraz tą podstawę łapy. Tu jest jedna śruba, tu jest druga. Ogólnie to jest chyba na 4 śrubach. Tak, na 4 śrubach. Tą rolkę prowadzącą będziemy musieli odkręcić. Tą tu. Ona tam jest chyba na klucz E12. To będziemy musieli odkręcić, ona będzie przeszkadzało.
Odkręcamy. Gdy już odkręciliśmy tą nieszczęsną rolkę, to mamy cztery śruby. Jedna, druga. Tam jest trzecia tak po środku i tu czwarta. To jest klucz 15. Odkręcamy i działamy dalej. Mały upgrade. Poducha łapa ściągnięta. Się okazało, że jednak są trzy do góry śruby, klucz 15 i dwie na dole, klucz 13. I teraz, żeby wyciągnąć, ta śruba nam przeszkadzała. Tu jest uchwyt od klimy na klucz E10. Taka mała śrubka. Nie musimy odkręcić, podnosimy sobie wąż, wtedy wysuniemy, bo nam haczyło o budowę. Jeżeli to już mamy odkręcone, odkręcamy sobie koło pasowe. Zaraz Wam pokażę, jak ja to robię, jak za to ja się biorę. Zabieramy się za odkręcanie koła pasowego. I teraz tak. Tu już widzę jakąś przerwę dziwną. W kamerze aż tak tego nie widać, ale będzie trzeba się przyjrzeć temu, co to tam jest, czy już się rozwala, czy nie. I teraz tak, te cztery śrubki musimy odkręcić. To jest T50 i 19 musimy mieć na tą środkową śrubę, żeby kręcić sobie po prostu wałem. I tak, możemy to pneumatą odkręcić, a możemy też takim sposobem jak na przykład ja. Czyli zakładamy. Teraz mam jedną rękę, więc to trochę trudniej będzie, ale pokażę wam mniej więcej tak. Tak mam założone, opieram o kolano i czaskam w to. I jedna puściła. Jeszcze tak cztery. Koło pasowe wywalone. Więc teraz tak, klucz 19, kręcimy wałem. Tutaj mamy na obudowie ten, położę tą lampkę. Tu wystaje taki plastik. Teraz go lepiej widać. On musi nam się zgrać z tą cechą, która tu jest na tym kole. Widać, widać, widać. Ja to sobie poprawiłem. Musi się nam zgrać z tym. Zgrywa się. To jest pompa wysokiego ciśnienia, ona nie ma swojej cechy. I wał. Schodzimy do wału. I tu jest taki wypust. Na ten wypust nie patrzymy. Tutaj musi być ta cecha. Nie wiem, to jest dziewiąta chyba. Mniej więcej tak 45 stopni. I tu sobie zrobiłem drugą cechę dodatkową, akurat na ten wypust. No ale to jest oryginalna.
Zoomuję to. Jest. Ta jest oryginalna, na tą patrzymy, musi być tam koło godziny 9. Zaznaczamy sobie i możemy rozpinać pasek. Rozpinamy pasek, ściągamy i pokażę, co dalej. Dobra, gdy mamy ściągnięty napinacz, a wymieniamy kompletny rozrząd, tak jak teraz. Tu jest pompa wody, śruba i śruba jest za kółkiem. Klucz 18 i ja to zrobię sobie pneumatem, ale też można gdzieś tu włożyć i zablokować. Mamy nową pompę zamontowaną. Oczywiście zapomniałem spuścić płynu wcześniej. I tutaj <clears throat> tym kurkiem sobie leci pomału cały czas. Mamy pompę. Przykręciliśmy czujnik położenia wałka. I jak widać na wałku jest klin i tak samo na kółeczku, więc nie ma jak tego pomylić. Zakładam kółeczko, dokręcam. Założymy napinacz, pasek przełożymy i Wam pokażę, jak ten pasek się tam zakłada. Napinacz założony. Trzeba pamiętać o tym, żeby tam napinacz ma te swoje prowadzenie. No nie będzie widać, że on był na tym prowadzeniu luźny, tak żeby mógł chodzić. I tu sobie kręcimy śrubę od poduszki. Ja tak zawsze robiłem. No napinacz trzeba napiąć w tą stronę. I teraz tak, ta cecha się zgadza i na wale też. Pasek. Pasek z reguły jak się stoi właśnie od tej strony, to pasek musi być napisami do nas, żebyśmy mogli to przeczytać. No i tu jest nawet kierunek, czyli reguła się sprawdza. Teraz tak. Jedna kreska jest między zębami, a druga, momencik, to jest ta sama teraz. Już moment, bo się zawaliłem. No tu jest jedna. O, tu jest druga. Druga jest na zębie. Czyli jedna na zębie, druga między zębami. Tu jest cecha między zębami, czyli ta na zębie. <clears throat> Ta na zębie musi iść tutaj, żeby weszło na to. Czyli ta na zębie idzie tu, na wałek, a ta między zębami pójdzie na wał. No i to musi nam pasować. I to jest cała filozofia. Później Wam pokażę z napięciem, jak mocno napinamy. Wpierw sobie tylko to założę.
Pokażę Wam na starym napinaczu, jak wygląda to napięcie. <clears throat> Tutaj mamy ten bolec prowadzący. Oto sobie będziemy haczyć śrubokręt. I ten, co tu wystaje, musi być z tym otworem po środku. Ale też mamy na napinaczu tutaj ten otworek. I on po środku tego musi być. Na co będzie łatwiej jest na to patrzeć. Zaraz Wam pokażę, bo to jednak śrubę pomyliłem. Tak, nie wkręcamy tej górnej od poduszki, tylko dolną, tą najmniejszą. Oto haczymy śrubokręt. I tam na dole jest ta blacha. O tą blachę będziemy ciągnąć i się będzie po prostu napinało. Napinamy, jest po środku tego otworu. Dokręcamy napinacz i będzie gotowe i sprawdzamy dalej. Mamy napięte. Sprawdzamy sobie tak. Cecha na kółku, cecha na pasku i cecha na obudowie. Góra nam się zgadza. Schodzimy na dół. Nie wiem, tak nie będzie widać od tej strony. O, tak może najlepiej. Jest cecha na wale, na obudowie i na pasku. I to się zgrywa. Więc teraz tak, klucz na wał i dwa obroty wału. Dwa obroty wału to jest pełna praca. Nie martwić się, jak znikną po prostu te znaki na tym pasku, bo to by trzeba z 20-30 razy pewnie obrócić, żeby dopiero to wróciło na swoje miejsce, jak nie więcej. Więc po obróceniu dwukrotnym obchodzi nas tylko cecha na kole i cecha na obudowie. I tak samo dół. Obracam, sprawdzam. Nie wiem, czy te napięcie jeszcze Wam jakoś pokażę. Oj, no tak mniej więcej. Jest delikatnie za mocno napięte, ale wydaje mi się, że będzie ok. Dobra, obracam dwukrotnie. Jeżeli będzie ok, no to co? No to składamy. Silnik obróciłem dwukrotnie wałem. Cecha się zgadza i to, o czym mówiłem, nie ma już tej kreski. Kreska amba nam wjebała i tak samo na dole. Tak, tak. Cecha nam też się tutaj zgadza, czyli wał jest dobrze ustawiony. Wałek tak samo. Nasze napięcie tam ciężko pokazać, ale no też jest. I tyle. Składam resztę. Tą resztą Was nie będę nudził. Na dzisiaj byłoby tyle. Napiszcie, czy się podobało. Zostawcie łapkę, suba i do następnego. Hej.